Cześć, witajcie w Uczniach Heweliusza. Dziś będzie elektryzująco. W takim razie przenieśmy się od razu na wystawę z energią, gdzie jest już Mateusz, który pokaże nam, jak produkowany jest prąd.
Przede wszystkim energii nie produkujemy elektrycznej, tylko ją generujemy. Zasada zachowania energii w fizyce jasno określa nam to, że energia nie bierze się z niczego, tylko w wyniku przekształceń różnego rodzaju energii możemy uzyskiwać inne rodzaje. Ja tutaj na wystawie mam zlokalizowanych kilka różnych i ciekawych źródeł tej energii, które określamy mianem odnawialnych źródeł energii. Mam tu na myśli chociażby energię wiatru, którą mamy tutaj, energię słońca, czy na przykład energię wody, którą możemy zamienić na energię elektryczną. W elektrowni wodnej płynąca woda wprawia w ruch turbinę, która z kolei generuje prąd. Zapalające się światełka sygnalizują nam to, że energia jest generowana. Im więcej ich widzimy i im większe ciśnienie tej wody, tym więcej prądu pozyskamy. Energia tego wiatru, który został wytworzony, wprawiła w ruch turbinę, która z kolei kręcąc się wygenerowała nam energię elektryczną. W przypadku paneli słonecznych sprawa nie jest już taka prosta. Energia fotonów ze światła zostaje przekształcona w energię elektryczną właśnie na tym ogniwie. Zresztą całe zjawisko i tak zwany efekt fotoelektryczny został opisany i omówiony przez Einsteina, za co dostał Nagrodę Nobla. Wiązka światła musi trafiać na panel, żeby mógł on funkcjonować i generować energię elektryczną. Dzięki temu zasilamy silniczek naszego samolotu, który w tym momencie obserwujemy, jak zatacza kręgi na sztucznym niebie.
W laboratorium wygląda to całkiem dobrze. A jak sprawdza się w praktyce? Porozmawiam chwilę z Piotrem Gnerowiczem, który pracuje w dziale eksploatacji Hevelianum. Czy w Hevelianum znajdują się jakieś odnawialne źródła energii?
Tak, są to systemy wentylacji z odzyskiem ciepła, pompy ciepła oraz panele słoneczne. Tych paneli słonecznych jest 181. Można je zauważyć m.in. na budynku Nowych Koszar, wozowni artyleryjskiej, koszar schronowych oraz na budynku biurowym nazywanym przez nas willą. Łącznie te panele są w stanie wyprodukować tyle energii, że można by było nimi zasilić około 20 gospodarstw domowych.
Ciekawe, ile byłyby w stanie zasilić robocików z klocków Lego. Przekonajmy się o tym.
Jeżeli chodzi o tego typu pojazd, to powiem szczerze dokładnie, ile takich samochodzików nasze panele mogłyby napędzić. Nie wiem, ale biorąc pod uwagę wielkość tego ogniwa w porównaniu do tych naszych, myślę, że to byłyby tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy takich samochodzików, bo jak widzicie, ten mały panel zasila ten silniczek i mam nadzieję uda się go pokazać w akcji, gdy tylko słońce wyjdzie zza chmur.
I zobaczycie, jaką prędkość nada właśnie temu pojazdowi ten maleńki panel słoneczny. Mam nadzieję, że jak widzicie tutaj na zbliżeniu, koła kręcą się pod wpływem słońca, które pada na panel. W dużym skrócie energia fotonów padających na panel zamieniana jest w energię elektryczną, która z kolei napędza nasz silniczek generujący tutaj napęd na kółka. Teraz puszczę go przed siebie i zobaczymy, czy uda mu się pokonać kawałek trasy. Ludzkie ciało przewodzi prąd i żeby to udowodnić, postanowiłem pokazać Wam tą instalację, w której moje ciało za chwilę zmieni się w przewód elektryczny, którym z tej baterii prąd popłynie do tej małej lampki. W tym celu, żeby zamknąć obwód, jedną rękę kładę na tej części, a drugą zamykam obwód przy lampce. W tym momencie moje ciało stanowi przewód elektryczny, przez który płynie prąd i zasila właśnie lampkę. Prąd, który tutaj przeze mnie płynął, miał niewielkie natężenie i też niewielkie napięcie. Generalnie ludzkie ciało jest bardzo słabym przewodem, bardzo delikatnym przewodem, dla którego bardzo niebezpieczne są wysokie natężenia. Wysokie napięcia już mniej, dlatego właśnie odsyłam Was teraz do Magdy, która przeprowadzi kilka doświadczeń z ekstremalnie wysokim napięciem.
Jak już wiecie, prąd, który płynie w gniazdkach, ma napięcie 230 V. Generator, który stoi przede mną, generuje ładunki, które mają nawet milion voltów, nawet kilka milionów voltów. Za to natężenia bardzo malutkie, milion razy mniejsze niż te, które używamy w sprzętach gospodarstwa domowego. To, co mogliście zauważyć przy tym doświadczeniu, to wyładowania elektryczne, czyli takie małe pioruny, które powstawały pomiędzy kulą a żarówką. Zasada działania generatora Van de Graafa jest stosunkowo prosta. Ocierający się pasek generuje ładunki, które równomiernie osadzają się na kuli. Kula jest naładowana dodatnio. Jak dobrze wiecie, ładunki o tych samych znakach odpychają się od siebie, a ładunki o przeciwnych przyciągają się. Sprawdźmy to. Kiedy uruchomię generator, ładunki, które będą zebrane na kuli, zostaną przekazane włosom na peruce. Każdy włos będzie miał ładunek o tym samym znaku.
Moje ciało ma inny ładunek niż peruka, więc jak widzicie, włosy przyciągają się. Dodatnie ładunki, które znajdowały się na kuli, zostały przekazane włosom na peruce. Każdy włos jest naładowany takim samym ładunkiem, dlatego odpychają się od siebie, a w rezultacie widzimy piorunujące wrażenie, aż włosy stają dęba. Tę samą zasadę wykorzystamy teraz w nieco inny sposób, wykorzystując nie perukę, a aluminiowe miseczki. Nawet jak wyłączę generator, te ładunki na kuli dalej się znajdują. Nadmiar tych ładunków trzeba zdjąć. Teraz już kula jest obojętna elektrycznie. Chociaż mam w sobie dużo pozytywnej energii, te żarówki nie są nią zasilane. Sekret tego doświadczenia tkwi w urządzeniu, które znajduje się pod tą płachtą. Kula plazmowa to urządzenie, które ma w sobie transformator Tesli, czyli urządzenie, które przekształca prąd z gniazdka na prąd o bardzo wysokim napięciu, ale bardzo niskim natężeniu. Kula plazmowa to gadżet, który może się znaleźć na każdym biurku, bo ze względu na to, jakie prądy generuje, jest dla nas bezpieczny.
Jak zwykle podczas uczniów Heweliusza my bawiliśmy się świetnie. Mamy nadzieję, że Wy też. Skoro wiecie już wszystko o prądzie, używajcie go rozsądnie. Wyłączajcie światło. Kto wyłączył światło?